Drastyczne obrażenia, które zadano nastoletniej jeszcze Dorocie Wdowczyk, pozwalają sądzić, że zabójstwa dokonał potwór, nie człowiek. Chociaż od niesamowicie brutalnej zbrodni upłynęło już prawie trzydzieści lat, a w toku śledztwa przesłuchano mnóstwo osób, nadal nie udało się ustalić sprawcy. Co takiego wydarzyło się w ponury październikowy wieczór tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku? Dzisiejszy odcinek powstał przy współpracy z Polskie Niewyjaśnione Zbrodnie i Zaginięcia. Jest mi on także bliski, ponieważ rok tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty pierwszy to rok, w którym ja przyszedłem na świat. A ktoś, niestety w sposób tragiczny z tym światem musiał się pożegnać. Dorota Wdowczyk urodziła się szesnastego grudnia tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego pierwszego roku. Mieszkała wraz z rodzicami i rodzeństwem we wsi Malerzowice Małe, położonej w województwie opolskim, niedaleko Nysy i Otmuchowa. Oba wymienione miasta były mocno związane z lokalnym dobrodziejstwem natury, czyli burakami cukrowymi. W Otmuchowie przy ulicy Fabrycznej działała cukrownia Otmuchów S A, w której każdego roku powstawało kilkadziesiąt ton białego kryształu. W Nysie funkcjonowały zakłady wytwórcze Cukry Nyskie, skąd wychodziły pyszne ciasta, herbatniki, pierniki, lizaki, galaretki i inne słodkości. Nic zatem dziwnego, że dziewczyna zdecydowała się ukończyć zawodową szkołę cukierniczą, która ułatwiła jej zdobycie pracy. Zatrudniła się w Cukrach Nyskich i dojeżdżała do nich autobusem, który zatrzymywał się na dworcu P K S przy ulicy Racławickiej. Następnie Dorota pokonywała piechotą kilometrowy odcinek do budynku stojącego przy ulicy Wojska Polskiego. Dorota Wdowczyk była osobą towarzyską, a wśród znajomych znajdowali się też młodzi mężczyźni i nic w tym dziwnego, w okresie poprzedzającym tragedię miała już prawie dwadzieścia lat, mogła się rozglądać za przyszłym mężem. Niestety uważana była też za nieco naiwną i łatwowierną. Według świadków, na krótki czas przed śmiercią dziewczyna skarżyła się, że jest śledzona przez białego Fiata sto dwadzieścia sześć P. Ponadto dwóch pasażerów tego samochodu proponowało jej przejażdżkę. Dorota jednak odmówiła. Kilka dni przed tragedią odwiedziła przychodnię ginekologiczną przy ulicy Moniuszki w Nysie. Rozmawiała tam z kobietą, która była później poszukiwana na podstawie portretu pamięciowego. Początek jesieni to w przemyśle cukierniczym okres zbioru buraków. Przedsiębiorstwo w Otmuchowie działało pełną parą i jak co roku na czas kampanii zatrudniało dodatkowe ręce do pracy. Również Dorota Wdowczyk codziennie dojeżdżała do swojego zakładu w Nysie.
trzeciego października tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku pracowała na drugiej zmianie do godziny dwudziestej drugiej. O dwudziestej drugiej dwadzieścia pięć na dworcu P K S razem z kolegą wsiadła do pustego autobusu relacji Nysa-Szklary. Około dwudziestej drugiej czterdzieści pięć oboje wysiedli na przystanku w Grądach. Kierowca potwierdził, że poza nimi nikt inny nie opuścił P K S-u. Po przejściu kilkudziesięciu metrów asfaltową drogą Dorota i jej znajomy Jacek rozdzielili się. Chłopak był w domu po kilku minutach i jak później opowiadał, podczas samotnego powrotu słyszał jadący przez wieś mały samochód. Być może był to Fiat sto dwadzieścia sześć P. Dorotę czekało jeszcze pół godziny spaceru szosą przecinającą pola uprawne. Niestety nigdy już nie spotkała się z rodziną. Następnego dnia około piętnastej ojciec Doroty zgłosił zaginięcie córki. Od razu rozpoczęto poszukiwania w obrębie szosy, którą codziennie poruszała się w drodze do domu. Oprócz funkcjonariuszy wzięli w nich udział mieszkańcy Malerzowic Małych. Dość szybko odnaleziono torebkę i portfel dziewczyny z niewielką sumą pieniędzy. Wokół znajdowały się też liczne ślady krwi. Stało się wtedy jasne, że młodej kobiecie przydarzyło się coś złego. Później miejsce ataku oznaczono krzyżem, który do dziś regularnie zdobią kwiaty. Pies tropiący zaprowadził funkcjonariuszy na teren po drugiej stronie ulicy. Ustalono, że morderca zaatakował kobietę od tyłu jakimś narzędziem i uderzał ją w okolice głowy i pleców. Pobita Dorota Wdowczyk uciekała przed oprawcą w stronę kępy drzew. Wskazywały na to kolejne ślady krwi i wybite zęby. W pewnym momencie policjanci natknęli się na upiorne znalezisko – fragment szczęki. Natrafiono też na zakrwawioną kurtkę dżinsową, a w pobliżu stogu siana leżała bluza skatowanej dziewczyny. Samej ofiary przez kilka kolejnych dni nie udało się jednak odnaleźć. dwunastego października tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku dwoje wędkarzy łowiło ryby w starym korycie Nysy Kłodzkiej nieopodal wsi Wójcice i zarazem w pobliżu zbiorników Otmuchowskiej cukrowni. W pewnym momencie mężczyźni zauważyli, że z wody wystają ludzkie stopy. Natychmiast wezwali policję, która wyciągnęła ciało na brzeg i zidentyfikowała je jako zwłoki Doroty Wdowczyk. Miejsce odnalezienia denatki znajdowało się około siedem kilometrów na południe od punktu, w którym zabójca dokonał pierwszego ataku. Głowa Doroty była owinięta damską bluzką, do której sznurkiem zabójca przywiązał jutowy worek. W jego wnętrzu znajdowały się polne kamienie o łącznej wadze około dwudziestu kilogramów, folia polietylenowa, para roboczych rękawic, damski czarny but, jutowe płótno z brunatnymi plamami, granatowa urwana kieszeń ubrania roboczego. Opis obrażeń mrozi krew w żyłach, dlatego osoby wrażliwe najlepiej, aby pominęły ten fragment.
Zmasakrowana twarz, połamana szczęka, wybite zęby. Dziewczyna została brutalnie zgwałcona, o czym świadczy kilkukrotne rozerwanie szyjki macicy. Przyczyną śmierci było uduszenie się krwią, która płynęła z ran twarzy i jamy ustnej. W toku dochodzenia w sprawie zabójstwa Doroty Wdowczyk przesłuchano około dwustu osób, ale niestety nie udało się ustalić, kto mógł dopuścić się takiego bestialstwa. Czy był to mężczyzna znany ofierze, czy też zgwałcił ją i zabił zupełnie obcy zwyrodnialec, który akurat tej nocy znalazł się na jej drodze do domu. Były prokurator rejonowy w Nysie, Wiesław Nawrocki, wskazuje, że prawdopodobnie była to osoba miejscowa, dobrze znająca teren, dysponująca jakiegoś rodzaju wózkiem, którym przewiozła ciało przez pola. Podnoszona była kwestia białego malucha i sezonowych pracowników cukrowni w Otmuchowie. To przecież w pobliżu zbiorników tego zakładu odnaleziono zwłoki dziewczyny. Przesłuchiwano także pracowników P K S u, którym Dorota dojeżdżała do pracy w Nysie. Niewykluczone, że poza motywem seksualnym istniał też motyw zemsty jakiegoś odtrąconego mężczyzny. Niestety śledztwo na lata utknęło w martwym punkcie. W dwa tysiące osiemnastym roku policjanci z Opolskiego Archiwum X ogłosili, że spróbują rozwikłać zagadkę morderstwa młodziutkiej mieszkanki Malerzowic Małych. Doświadczeni kryminalni wierzą, że nowoczesne metody badawcze i ustalenia naukowe pozwolą w końcu wykryć sprawcę. Dorota Wdowczyk została pochowana na cmentarzu w Otmuchowie. I na końcu, moi drodzy, jak zwykle apel, zwłaszcza do tej bardziej dojrzałej grupy słuchaczy kanału Strefa Mroku. Jeśli macie jakiekolwiek informacje w tej sprawie, śmiało możecie się zgłosić na policję, nawet w pełni anonimowo, i stać się bohaterami, pomóc rozwiązać tę straszną zagadkę. Także zachęcam, jeśli tylko cokolwiek wiecie. Moi drodzy, na stronie Polskie Niewyjaśnione Zbrodnie i Zaginięcia znajduje się, znajdują się zdjęcia związane z tą sprawą. Odradzam wszystkim tym, którzy mają słabe nerwy, aby tam zaglądać z racji tego, że no zdjęcia są dość drastyczne. Niemniej, jeśli byście chcieli, to zostawiam link w opisie. A ja pozdrawiam was gorąco, bądźcie bezpieczni i do usłyszenia niebawem w kolejnych odcinkach na kanale Strefa Mroku.